Imperium Rzymskie. Przywrócę mu chwałę, odradzając jego potęgę. Misję rozpocząłem od Anatolii, gdzie na początku podbijałem lokalne, małe, nieznaczące plemiona. Z czasem podbiłem Cypr i Turcję, co było znaczącym krokiem. Następnie rozpocząłem kampanię na Egipt, wysyłając parę centurii, by poszerzyć wpływy w tamtej części świata. Dwie kohorty skierowałem na północ. Po okresie dobrobytu skierowałem legion przez Peloponez na Ilirię i ją z łatwością podbiłem. Zawierałem sojusze i je łamałem. Napuszczałem na siebie państwa. Działałem zasadą dziel i rządź. Niestety nawet pomimo tego udało mi się zaledwie odtworzyć Imperium Bizantyjskie. Następne podejście rozpocząłem z terenu zachodniego cesarstwa. Tutaj analogicznie podbijałem plemiona między innymi Wandalów czy Longobardów. Część siły armii rozłożyłem marynarką na Balearach w celu ekspansji w przyszłości. Jednakże ponownie poniosłem klęskę. W Nowym Świecie stworzyłem Mare Nostrum. Następna kampania skończyła się tylko podbiciem Osman. W innej podbił mnie trzeci Rzym. Po wielu misjach nastał impas. Pomimo budowania potężnych imperiów one upadały. Czy takie jest przeznaczenie? Czy każde imperium w końcu upada? Rzym ma zostać podbity, to dlatego nie przetrwał? Nagle olimpijczycy zesłali mi swoje błogosławieństwo. Na ziemiach północnych legiony odnosiły sukces za sukcesem. Moja taktyka i potęga oraz słabość i chaos sąsiadów sprawiły, że zdobyłem ogrom połaci terenu. Moje auxilia sprawowały się wzorowo.
Gdy przelewałem swoją krew, nagle Brutus wbił mi nóż w plecy. Kampania przegrana. Imperium znowu zaczęło padać łupem sąsiadów. Powróciłem do punktu wyjścia i rozpocząłem podbój terenów, na których to inne imperia upadały. Achemenidzi, państwo Aleksandra Wielkiego, Seleucydzi, Partowie, Sasanidzi. Podzieliłem ich los. W ramach zemsty podbiłem cały świat, pozostawiając imperium Sasanidów jako bezwartościowe, podległe lenno. Przywracając wiarę Legionowi, podbiłem całą Europę, aż w końcu przyniosłem glorię Imperium Rzymskiemu i pokonałem cały świat.